It's time to hunt.
Witajcie w kolejnym odcinku serii Showcase Bohaterów. Tym razem nadeszła moja kolej na prezentację bohatera, będzie to Gangplank. Serdecznie zapraszam do obejrzenia.
Gangplank vel Bogdan to zapracowany kierowca pobliskiego P K S u. W przeszłości zdarzyło mu się stosować wielokrotnie sterydy, w wyniku czego jego przerośnięte włosy łonowe były rozproszone po całym ciele. Ponadto posiada jabłko, którego nigdy nie może dojeść. Gangplank to postać melee, która może pełnić funkcję carry, off-tanka oraz junglera.
Po zaatakowaniu przeciwnika z autoataku bądź Q, Gangplank zadaje dodatkowe obrażenia z trucizny, która może stakować się do trzech razy. Pasyw ten trwa trzy sekundy. Za pomocą Perli Gangplank strzela do przeciwnika, zadając mu obrażenia fizyczne. Jeśli za pomocą tej umiejętności Gangplank uśmierci przeciwnika, otrzymuje dodatkową ilość golda. Remove Scurvy zapewnia zrzucenie Gangplankowi efektów C C, jak Perm Stun czy Slow, a ponadto leczy naszego bohatera. Raise Morale zapewnia Gangplankowi dodatkowy atak damage i szybkość poruszania się. Aktywny tryb tej umiejętności zapewnia połowę wartości tych atrybutów naszym sojusznikom w pobliżu. Cannon Barrage to super umiejętność Gangplanka, podczas której jego okręt ostrzeliwuje dany obszar na mapie przez sześć sekund, w międzyczasie spowalniając przeciwników i zadając im magiczne obrażenia. Masteries, które tutaj widzicie na Gangplanka, są dość uniwersalne, gdyż zapewniają nam częściowo nie najgorszy sustain, a ponadto sporą dawkę dodatkowych obrażeń, jak chociażby w postaci szansy na uderzenie krytyczne. Ponadto mamy również dodatkową penetrację pancerza, jak i penetrację magiczną. Jeżeli zaś chodzi o układ run, stosuję akurat taki, który odpowiada off-tankowatej opcji naszego bohatera. Mam tutaj spory współczynnik A D na start, dodatkowo sporo armora i Magic Resista, który bardzo mi się przyda podczas samotnych wojaży na topie. Słusznie zauważyliście, że na takim buildzie runy na Crit Chance pasują tutaj niczym tapczan na plaży. A więc zaczynamy rozgrywkę. Ja jako, że biorę opcję off-tankowatą, to udaję się na solo topa, z którym, na którym zmierzę się z Cho'Gathem. Najpierw kupię budki, trzy poty. No i standardowa opcja z maksowaniem w Q. Potem jeden skill W. Używamy W generalnie jako debuffy e, rzuconych na nas C C-ków. A po Q maksujemy w E. No i wiadomo, ulti jak zawsze w międzyczasie.
Na midzie zagra Karol jako Ahri. Na bocie będzie mieć Ashe z Cassiopeją. Cassiopeia miała być na midzie, ale generalnie się zesrała, ponieważ naprzeciwko mam LeBlanc na midzie, a więc kupa power.
Tak jest, dokładnie.
Do dżungli zaś się uda Jax.
Niestety taki czego ty.
Ja pierdolę. Ja tylko do dobijania minionów będę to używał na razie, bo nie ma sensu. Ale jak na razie to nie mam jak bić kurwa tego chuja. No dobrze, chociażby nie będę go puszczał, to może zgankuję Jaxa. Bo ile wpadnie na ten pomysł. Że kurwa bez kitu. Yeah! Super dżungla Jax!
Coś czuję, że oni się na mnie tutaj szykują. O, na bota idą. <clears throat> Dobrze, że warto.
Wróciłem się do bazy po trochę życia i manę, żeby to zregenerować. Tak w międzyczasie, jako pierwszy item, zwłaszcza że mam trochę ciężko na, na topie z Cho'Gathem, złożę sobie lampę. Równie dobrze mówiąc, w sumie złożyć filozofera, który mógłby mnie zaopatrzyć w nieco mana regen i H P regen, gdyż strasznie Gangplank zżera na początek many. Mimo nawet, że się nie w miarę spamuje skillami, to i tak tej mamy, many mamy, mamy many nie za wiele.
Ten Jax w końcu u ciebie na topie chociaż raz był?
Ta, kupę zrobił. Cały czas nie puszczuje człowieków w cztery dupy, a jeszcze ani razu to nie był. Jeśli nie zapowiada, no to powinien tutaj szybko przyjść. Oh yeah.
Hmm. Gdzie mamy Jaxa ogarniętego w chuj. O, a, Jax, a ich Jax za to ucieka sobie z minus tysiąc H P. Właśnie po rzeczce. Yeah. I ucieknie. No bo czemu by nie? W ogóle C S mid. Zaraz zadzwonię.
Cho'Gath już ile ma życia, człowieku. Cho'Gath żadnego itemu na A D nie ma, a ma tysiąc osiemset życia. O, człowieku, sześćset, pięćset więcej ode mnie. O, idzie Karol, idzie do mnie. Nie wiem, co się stanie z tą super akcją, ja nie mam many, więc chuja pewnie to sam zrobię. Cho'Gath to jest wielki skurwysyn, którego zabić jest niesamowicie niełatwo. On chyba jest załad-, zawardowany.
No.
Jak chuj, jeszcze ciebie zabiję.
Nie, spoko.
A, przecież, no przecież not O P ulti. Ale zostaw te miniony, chłopie, co?
A możesz w krzaczkach posiedzieć. Dawaj go. Yeah! Ono kryta dostał! O!
Musisz go dobić.
O yeah!
<laughs>
Yeah, bitches! Jeszcze tego tutaj, yeah! Zajebiście. Ale kryta jakiego z dupy, chłopie. Po trzysta coś.
Nie jest źle.
Dobra, no udanej akcji jestem w stanie sobie dozbierać w końcu na moją lampunię. I buty. Tutaj sprawa jest różna, ponieważ można mu kupić Iony, butki, ale jeżeli się traci manę co chwilę, no to nie widzę sensu, aby spamować skillami. Można kupić Merkury, można kupić Ninja Tabi, ale można też kupić Berserki na attack speeda. Tak więc wybór jest jasny. Jako następny item moim wyborem padł Warmog, który jest chuj mocny na takiego mocnego gangplanka, zwłaszcza um, w fuzji z Atma Impalerem. Uciekaj! Bijemy, bijemy, albo i nie bijemy. Albo i bijemy. Chyba jednak nie. Oh yeah, Jack przyszedł mi kraść miniony. Tego teraz najbardziej potrzebuję. O, przyszedł Maokai. LeBlanc, LeBlanc!
Ło!
Yeah! Teraz Maokaja! Zajebiście! Szkoda, że ja nie wziąłem wroga.
A i tak byś go nie wziął.
Chciałbym. O Jezus Maria. Oho. Uciekaj. Yeah!
Ale mnie zjadła.
Tego się nie spodziewała! Ale tak zgi...
Bijcie go to, bijcie go to!
Oh yeah! Chyba nie żyjesz, misiek. Jak widzicie, Gangplank jest dosyć prosty. Generalnie w użyciu. Co by nie mówić. Zabójczo skuteczny, zabójczo prosty. Uuu, Maokai chciał mnie zabić. Niestety mu się to nie powiodło.
Hmm, kupa człowieku, jak nic. Bij turet.
Kupa Gaming. Wiem, wiem, wiem. To jest LeBlanc. O kurwa. Wypadł. Jeszcze raz przyszło. No, jeszcze niech cała piątka tu przyjdzie i...
No i właśnie bot padł przez to.
Yeah, dokładnie. Zajebiście Ash. Teraz oni, człowieku, nigdy nie, nie, nie pójdą stąd. Się zesramy. O! Kurwa. LeBlanc, Jezus Maria, czemu...
Jezu, no nie wiem, że ona to przeżyje siedemnaście H P. Boże, kochany. Dobrze, ulci. Elegancko.
Czy ucieknę? Czy ucieknę, proszę państwa?
Uciekaj, uciekaj!
Yeah! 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 Ha, ha, ha!
Dobrze!
Yeah! Yeah! Kurwa, uciekłem!
Pierdzielaj dalej, uciekaj cały czas!
Yeah! Forrest Gump! Dobra.
Uciekaj, tumanie!
Nie. Jestem hardcorem.
Ale się śmiał, jakby ci tam kolce puścił w te krzaczki.
Okej, to teraz, jak mówiłem, po Warmogu możemy zabrać się za Atmę. Niestety jeszcze nie, chyba nie stać na nic z Atmy.
Lol, nam idzie turet padł i prawie drugi. Aha. Aha.
No, widzisz.
No, w ogóle niedaleko, niedaleko, o kurde. Spoko! Spoko! Jezu, jaki to jest O P champ, jaki to jest O P gówno, nie? No, żeby na jedno kombo składać typa bez żadnego najmniejszego problemu. Dobra, zostaw tego tureta, mi się wydaje chyba.
Mm. No chyba kupę zrobię, co?
No raczej.
Też tak sądzę.
Już po tobie.
No kurwa, powiedz mi, czemu zjadłem jabłko, a... No wypadł do chuja pana! Yeah, jestem Gangplank.
Ciesz się, że człowieku...
Ale nasz team jest beznadziejny, jak widzicie, proszę państwa. Mamy Super Jaxa w dżungli, co ma zero trzy staty. Jest wielką kupą. A nasza Ashe, uff, siedemdziesiąt dziewięć farmy. W dwudziestej drugiej minucie nasz A D Carry ma siedemdziesiąt dziewięć farmy. Ja pierdzielę.
Mm. Więc jaj.
Co ja zrobię, człowieku, z, z tą Kasją tutaj? Kupę.
Kulturę nas.
Kupę zrobię. Ja pierdzielę, co za fail team. Tego warda zamiast tutaj postawić, to postawił tutaj, nie? Congratulations. Dawaj, wjeżdżamy w nich. Wjeżdżamy, kurwa, w tego. W tego. Yeah.
Tak, w tanka.
Cokolwiek, chłop. Jest dwudziesta siódma minuta. Nasz team jest chujowy, ja jestem jak zawsze najlepszy i najpiękniejszy. I właśnie kupuję sobie Atmę.
Po co uczyli coś?
No, tak, żeby ładnie wyglądało. Dawaj się go.
Dobrze. Za ściany go tam siekała.
O, ten rzek jest najedzony, ty. Tak, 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 tak.
To, LeBlanc, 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 LeBlanc.
Gdzie ona jest? Tutaj.
Nie wiem.
Właśnie zginęła.
Zdechła, już zdechła, dobrze.
Uuu, ty też zginąłeś.
Nie.
Znaczy nie, no mówię, mówię do Szogata. O, ty też zginąłeś. Uuu, jeszcze nie dalej chce zginąć. Czy ona chce zginąć? Yeah, chyba nie, bo ucieknie.
Pewnie uciekł człowiek, chociaż...
Yeah.
Chociaż... Bez kitu. Może to wygramy. Ale uciekajcie, bo czego się zje na ulti. A więc po Warmogu, Atmogu właściwie, Warmog plus Atma Impaler, składam sobie Infinity, aby mieć turbo mega damage z krytów. A potem myślę, że złożę sobie Guardian Angela, żeby być jeszcze bardziej niebezpiecznym w teamfightach i mieć dodatkowego Magic Resista i Armora.
Nie, chyba nie pocisną tego tureta.
No to no okej, zgodziłem.
Zobacz, jak oni go biją w ogóle, prawie po zero człowieku. Nie no, pocisnąć to pocisną jednak chyba.
No to nie, nie, muszę.
Chociaż ktoś dojdzie do nich, czy nie?
Niech już strzałę puszcza.
Nie dojdą. Dobrze.
Niech ich zabiją.
No i tak pocisną, i tak pocisną. Patrz, patrz, nie dobili jeden hita, jeden hita!
Lol.
Dobrze, nie dobili, idioci.
trzydzieści H P turret, człowieku.
<coughs> Już kij z tym.
No i bijemy.
Ewentualnie zawsze możesz powiedzieć, jak w momencie kupowania tego Guardiana, że mogłeś kupić to i to, ale...
No.
Ale kupa jednak wyszła i kupiłeś to i to.
Tak, bijemy go elegancko.
No i teraz, człowieku, kończymy to.
No.
O!
Uuu.
Nie, uciekniesz, LeBlanc, szmato. Jack tak się składa.
Ty. Elegancko. Tak się właśnie wymiata, proszę państwa. Ja pierdzielę, jaki fokus ty. G G jak nic.
<laughs>
Elegancki mecz. To już chyba...
To tankuję, tankuj. Tankuj ty. Ta Kaśka tankuje.
To już widzicie, jest chyba ostatni push. Turety złożą się w jakieś sekundę. pięć sekund, góra. O, czy zginę? U, jo. O, nie, nie.
Nie!
G G, proszę państwa.
Za to, za to Nexus zginie. G G. Oh yeah.
Ach, szybko, intensywnie i przyjemnie. Taka gra satysfakcjonuje mnie za każdym razem. Jeszcze na koniec nie zdążyłem wam pokazać, ale tak jak mówiłem, można złożyć Guardiana, tudzież Bloodthirstera, jeżeli chcecie już mieć jeszcze większy Uber Damage. No, a tak to właśnie taki optymalny, off-tankowaty build na Gangplanka. Polecam wam składać. A więc to tyle. Żegnają się z wami Piecyk i Karolus i prawdopodobnie od jakiegoś za niedługi czas będzie wprowadzony specjalny skrypt, jeżeli chodzi o sondaże z postaciami, ale o wszystkim dowiecie się prawdopodobnie
I Karolus. Na czasie.
w czasie, w swoim czasie, dokładnie. Yeah. Tak więc do zobaczenia.
Na razie. Yeah.
O fuck. Ale mnie w dupę wyrżnęła.
U, Jax przyszedł, zobaczcie na ten gang, proszę państwa, pierwszy raz w życiu przyszedł Jax. On tutaj przyszedł, kurwa, ja dużo zrobił. Aha.
O, cofaj się. O, po mnie już, dobra, bye bye. Ło! Żyję jeszcze, ale nie długo.
Czekaj.
Z normal ataku mnie dopierdolił.
Ja ucieknę.
<laughs> Nie zdziw się jeszcze.
Cicho, ucieknę.
<laughs> Patrz jak
Uciekłem, kurwa. Yeah. A jako następny idą... Kurwa.
Patrz jak pętelka. Nie mogę teraz, Boże, kobieto!
Powiem, że trzeba wyjść, bo jest no comment team i dokończymy, jak będzie comment team. No.
Dawaj tą szmatę gonią!
No. O. Ja pierdolę. Jezu.
Patrz, weź ją dogoń, człowieku, nie?
Jezu.
No jeszcze sedzitkiem ci pierdyknie, człowieku.
A co zrobię Jackson teraz na bocie? Pa, jaka akcja.
Chyba ci coś nie wyszło.
Hmm.